Dobry, dzień dobry, tu Tata Alfa. Wiecie co? W weekend w jednym takim momencie, kiedy opiekowałem się córką, zauważyłem, że podniosła sobie piłeczkę, która lekko gruchotała. Taki dźwięk z siebie wydawała, jak się potrząsnęło. No i ona gdzieś tam tą piłeczką bawi się od iluś dni i w momencie, kiedy ona sobie zaobserwowała, że jak się nią potrząśnie, to ona wyda dźwięk. Wczoraj czy przedwczoraj zauważyłem właśnie, że ona sobie ją wzięła w rączkę i tak o swoją nóżkę zaczęła uderzać, żeby ona jej gruchała, żeby ona jej wydawała dźwięk. To wszystko spowodowało, że ja sobie pomyślałem, jaki proces musi zajść, żeby takie dziecko, które rodząc się, ono się nie rusza. I to też był jakby dla nas szok, że dziecko, które się rodzi, my je przywozimy ze szpitala, można położyć i ono się nie rusza, ono się nie obróci na bok. Wszystkiego musi się uczyć, totalnie wszystkiego, wszystko od nowa, wszystkie rzeczy, z których już nasza czteroletnia córka nie zdaje sobie totalnie sprawy, wykonuje je automatycznie. To to małe dziecię, które się urodzi, które przywieziemy ze szpitala, ono się wszystkiego, totalnie wszystkiego uczy. Ono się uczy oddychać um, przez buzię, dopiero około szóstego miesiąca oddycha przez buzię, więc jak wcześniej ma katarek, co nam się niestety przytrafiło, no to no, są problemy i, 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 i jak pije z piersi na przykład, no to ciężko z oddychaniem. I, i to właśnie sprawiło wczoraj, że ja sobie pomyślałem, że wow, no, no wszystkiego musi się nauczyć i w tej malutkiej główce zachodzą takie procesy. Ona sobie pokojarzyła, że jak pogrucha, no to wyda dźwięk. I to jest fantastyczne i to cieszy i człowiek sobie zdaje sprawę, że tak, ona robi nowe rzeczy, ona to, to wszystko to są, to są rzeczy, które są postępami, które cieszą, które dają radość i które powodują, że to dziecko się rozwija. I u człowieka to dosyć długo trwa, zanim takie dziecko jest powiedzmy samodzielne, żeby cokolwiek ze sobą zrobić. W świecie zwierząt to się odbywa dużo szybciej, bo czasami po porodzie te zwierzątka już mogą stać czy latać. W przypadku alpaki, o, w przypadku alpaki, w przypadku nietoperza nawet na bardzo krótki, czy tam na przykład dzień po, to zwierzę jest w stanie, po urodzeniu jest w stanie latać albo stanąć na nóżki. Więc no, w tym świecie zwierząt to się dzieje dużo szybciej z jednej strony, aczkolwiek z drugiej strony, tak jak pewnie gdzieś tam ktoś słyszał z was, ale słonicy ciąża trwa dwadzieścia dwa miesiące. Wyobrażacie to sobie? Przez dwadzieścia dwa miesiące, żeby kobieta była w ciąży? Przecież to jest ponad półtora roku i ja nie wiem, no to można już zapomnieć, <laughs> chyba że się jest w ciąży, jak się dobrze czuje. Ale jeżeli chodzi o słonie, to one są uznane za jedne z najlepszych matek, przez to, że się bardzo długo w świecie zwierząt oczywiście patrząc, opiekują młodymi, bo na przykład karmienie potrafi trwać do dziesiątego roku życia, a taki słonik mały dziennie może wypić nawet ponad jedenaście litrów mleka. Przecież to jest mega, mega dużo. No ale wiadomo, no słonie mm, są ogromnymi zwierzętami, więc zapotrzebowanie na pokarm, na energię jest, jest ogromne. No ale jest to ciekawostka fajna dosyć, bo wcześniej nie wiedziałem. Co to jest fajne, że jest takie zróżnicowanie nawet w świecie zwierząt, gdzie co do zasady te zwierzątka szybciej stają się samodzielne i szybciej się uczą polowania czy zdobywania sobie jedzenia. Ale, ale tu ja cały czas jestem pod wrażeniem tego, jak dziecko się rozwija, jaki to jest postęp i jak to dopiero do nas dociera i zdajemy sobie sprawę z tego, że naprawdę nie, nie jest to łatwe, nie jest to wszystko automatyczne, co robimy i tego wszystkiego nie, nie umiemy tak od razu, więc, więc warto to doceniać, warto doceniać te kroki milowe, które dziecko robi, no i warto też je obserwować, bo jako ojcowie często no nie, nie mamy szansy przez, przez pracę, którą no nie zawsze mamy zdalną, a właściwie w większości nie ma zdalnej, to sobie obserwować to, to jest wspaniała rzecz, bo, bo w ciągu dnia gdzieś tam możemy słyszeć, że coś się fajnego dzieje, coś nowego dziecko zrobiło, zobaczyć, ucieszyć się razem z tym dzieckiem, razem z mamą. Więc no, to jest naprawdę fenomenalne, że można podziwiać rozwój tego dzieciaczka. I każdego dnia, każdego tygodnia to dziecko robi ogromne postępy, no, które później są dla nas automatyczne, ale których się trzeba nauczyć. Życzę Wam, żebyście mogli obserwować rozwój swoich dzieci jak najczęściej, z jak najbardziej bliska. Dzięki, pozdrawiam.